Takie świąteczne spotkanie dzisiaj z gołąbeczkami. Jest lotnik, ten Rawi, który miał szyty bok. O, taki miał wyrwany cały bok szyty. Radzi sobie gołąbeczek. Jest ten, który u mnie był, który no nie miał ogonka. On miał tam w ogóle wielką ranę i odrastają mu te pióreczka. Już sobie na wolności poradzi. No, jak jest wspomagany co jakiś czas ziareczkami, to sobie radzi. Pokażę, jak on wygląda. To wtedy na filmie były w kartonie dwa gołąbki, wyszły. I to właśnie był on. Ostatnio się martwiłam, bo mi się wydawało, że on tam podfrunąć nie może, ale wszystko jest ok. To był on i jeszcze jeden, który miał tak w ogóle ten ogonek jakby złamany, ale też go tu widzę. Dzisiaj go nie ma akurat, ale daje radę. Ogonek już ładnie jest taki, no, podniesiony może nie jest tak, jak powinno być, ale już tam wszystko też na dobrej drodze, pióreczka się wymieniają. Dzisiaj to nawet nie rozrzedzone, tylko to wsparcie zimowe, które gołąbki dostały. Dziękujemy serdecznie. Później podokładam jeszcze pszenicy, kukurydzy, jeszcze tam takie różne mam ziareczka. Niektóre gołąbki widać się kąpały. No takie mokre, tam jest taki mokry, się kąpał. Merlin jest, zjawiła się na świątecznym śniadanku. O, jeszcze przybyło gołąbeczków. A tak, bo one się spłoszyły na chwilkę, ale tutaj chyba jeszcze więcej ich przybyło. Super, kochani, że na świątecznym jedzonku zjawił się też orzełek, a tam biega. No tam biega. No on zawsze to biegnie do mnie. Do mnie blisko. I kukurydza mu smakuje bardzo. Kukurydzę je. Co tam, orzełek? Chodź, kochanek. No i są też inne gołąbki. Się płoszą. Troszeczkę niewielki ruch i już się płoszą. Ale przyleciały z powrotem. O, biegają jeden przez drugiego.
Tutaj widać na podwyższeniu są gołąbeczki. O, orzełek tą kukurydzę. Kukurydzę wybiera samą prawie, no. Niektóre jak pojadły, to się zaczęły kąpać. Mają duże takie jeziorko im się zrobiło. Tutaj jest takie zagłębienie i przeważnie jak pada, czy no jak są opady, to jest ta woda. Mają się gdzie kąpać ptaki, nie tylko gołębie. Tutaj różne ptaszki przylatują i się kąpią. Zostawiłam im sporo ziarek. Domiały na dzisiaj, na jutro jeszcze. Świąteczne odwiedziny i chciałam na początek dać słonecznik gołąbkom. Och, trochę poszuram. To spokojnie jest. To jest teren taki przy markecie. Dzisiaj święto, to jest spokojnie, no ale nie ma też co jeść. Gołąbki jak zjedzą słonecznik i zaraz różne ziareczka. No, jest to wszędzie wiatr, jak się spłoszą, to już ich nie ma. Tył gołąbków świątecznych. Tutaj jest ten nasz lotnik, który ma obrączkę z 2012 roku. Tam nie udało się ustalić właściciela. Ten oddział się jakoś tak po prostu, no, coś tam się pozmieniało. No ta nóżka na pewno mu tutaj nie pomaga, ale troszeczkę jakbym miał ją więcej podwiniętą. Ale żyje, jest, kochani, gołąbeczek. Jest tutaj też taki z czerwoną obrączką. Jeden lotnik. Tego drugiego na razie nie widzę. No i pokazał się nasz lotnik na święta. Teraz już wypada życzyć szczęścia w nadchodzącym roku i no, dobrego roku, żebyśmy zdrowi byli. My, nasze rodziny, nasi bliscy i dziękuję, kochani. Tutaj cały czas dziękuję za zaglądanie i wspieranie wyświetleniami też tej mojej takiej działalności w cudzysłowie, zaglądania do gołąbeczków. No tu jeszcze młody gołąbek został. Młody. Jest jeszcze trochę tych młodych gołąbeczków. I jadę dalej.
Gołąbki mają też święta. Też sobie pojedzą. O, lotnik się zapchał. Zapchał się bidulek tym jedzonkiem, ziarnem. Jakby chciał się pokazać tutaj. Też tak przychodzi blisko. Karzełek.